Hejka kochani, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w nowym filmiku i dzisiaj przychodzę do Was z szybkim haulem z Ikea. Nie kupiliśmy tam zbyt wiele, ale pomyślałam, że mimo wszystko pokażę Wam, co kupiliśmy, bo czasami, nie wiem, poddaję to komuś pomysł albo najzwyczajniej w świecie przypomina o czymś, o czym zawsze się zapomina podczas zakupów. Także jeżeli macie ochotę spędzić tą chwilę ze mną, to zapraszam Was serdecznie do oglądania. Ok, kochani, więc pierwsza rzecz, którą kupiłam, to jest dosłownie, słuchajcie, jedna szklanka. To są te duże szklanki na napoje, na cokolwiek. Ja nie wiem, jak one się nazywają. Tutaj Wam podaję ewentualnie numer, jeżeli ktoś byłby w ogóle tym zainteresowany. Potłuka mi się, więc po prostu uzupełniłam zapas i szklanka musi być. One kosztują 50 pensów, czyli jakieś 2,50 złotego. Oczywiście są nożyczki, ponieważ długo szukałam nożyczek do cięcia materiału i potrzebowałam nożyczek, ale nie ukrywajmy, takie nożyczki są dosyć drogie, natomiast w Ikea podobnież są bardzo dobre te nożyczki i kosztują tylko 5 funtów. To jest jakiś numer. One mają taką tutaj, wiecie, niby plastikową, ale taką jakby lekko gumowatą tą rączkę, taką, no wiecie, o co mi chodzi, kable do telefonów takie są. No i tak prezentują się całe nożyczki. Wiecie, to jest typowo do cięcia materiałów, do szycia, dlatego że one, wiecie, tu są właśnie proste bardziej, no są, mają inny kształt, więc to jest typowo do tego, natomiast każdy może używać do czego chce takie nożyczki. Podobnież bardzo dobrze się sprawdzają, także zobaczymy, sprawdzimy i się przekonamy. Jedna jedyna większa rzecz to jest ramka i to są te duże ramki, gdzie ja kiedyś Wam pokazywałam w jednym z haulu chyba z zeszłego roku, bo od tamtej pory nawet nie byliśmy już w Ikea. I to jest jedyna ramka, która ma 50 na 70 cm i ona kosztowała bodajże 6 funtów, o ile się nie mylę. Tu gdzieś Wam napiszę, czyli około 30 zł. I ona ma właśnie 50 na 70 cm i to są Fiskabo ramki. One są białe i czarne, my akurat wzięliśmy białą, bo mamy resztę ramek białych, więc biała ramka będzie potrzebna. Dalej, kochani, mam dwa talerze, to są w sumie dwie takie miski, dwa duże, głębokie talerze. One są dosyć spore i powiem Wam szczerze, że zarówno w tym możecie podać sałatkę, żeby każdy sobie nałożył i tak dalej, ale my używamy ich również do jedzenia zupy, dlatego że na ogół miski i talerze tutaj są albo takie malutkie, naprawdę malutkie, że nie wiem, jakiś dodatek do tego, nie wiem, nalewacie, albo są <laughs> właśnie takie bardzo duże, więc wolę jednak nalać tej zupy mniej i po prostu, żeby mi więcej brzegu zostało, niż żeby mi się wylewało z tej małej miseczki, więc są dwie, bo ja oczywiście potłukłam jeden ten talerz przez przypadek, gdzieś, nie wiem, machnęłam nim i mi się potłukł, czy mi spadło coś, no nieważne. W każdym razie wzięłam dwie, one są po funcie, czyli niecałe 5 zł, także mogą być i one się naprawdę bardzo fajnie sprawdzają. Dalej tutaj mam zestaw pojemniczków i to są pojemniczki na różne przyprawy. To się nazywa rajtan.
I te pojemniczki są 4 i one, nie wiem, czy to jest jakiś numer, który by Wam się ewentualnie przydał. I to są 4 pojemniczki szklane z zakrętką. Nie wiem, jak to otworzyć. One są całkiem spore, więc spokojnie starczą, a możemy je zarówno postawić, wiecie, w ten sposób na tym, ale możemy je postawić też tutaj z boku, dlatego że z tego boku są płaskie właśnie na przyprawy, odkręcany słoiczek, także to się bardzo przydaje, a najtaniej z tego, co właśnie widziałam, to one są po prostu w Ikea. No i za 4 takie słoiczki funt 75, czyli powiedzmy, nie wiem, jakieś 5,50, 6 zł mniej więcej. Także myślę, że to się opłaca. Kochani, tak na dobrą sprawę to jest ostatnia rzecz i to są woreczki z Ikea. Ja tutaj mam jeden 2,5 litrowy i 1,2 litra po 25 sztuk. Ja te woreczki uwielbiam, one się świetnie sprawdzają, zarówno do mrożenia, jak i po prostu do przechowywania czegoś. Także te woreczki są naprawdę, naprawdę bardzo przydatne. I to są te woreczki strunowe, one mają tutaj podwójne to zapięcie, więc one zawsze ładnie się trzymają. No, jeden jest tej wielkości mniej więcej, a drugi jest większy. One kiedyś były żółte i czerwone, czy żółte i pomarańczowe, ten rozmiar, ale widzę, że oni zmieniają im tam kolory. No i taki jest większy. I zestaw tych 50 woreczków kosztuje 2,50, czyli jakieś 12,50 złotego, a są jeszcze większe. One wówczas będą kosztowały około 17 zł, 15, między 15 a 17 zł, zależy jak przeliczyć. No i są jeszcze mniejsze, ale te jeszcze mniejsze to już mi kompletnie do niczego, więc te dwa, te pośrednie są moim zdaniem najlepsze i najlepiej się sprawują. Także widzicie, za wiele tego nie kupiłam, ale wiem, że czasami coś wpadnie w oko, coś się komuś przypomni albo czegoś szuka akurat, a nie wie, że jest w Ikea, to warto najzwyczajniej w świecie tam zajrzeć albo po prostu obejrzeć krótki właśnie haul <laughs> z Ikea. I jeszcze jedna, jedyna rzecz z Ikei, którą przetargałam, to jest jedynie gazetka i książeczka, którą zawsze gdzieś tam muszę przytargać, bo jednak mam wrażenie, że na stronie internetowej nie zawsze wszystko widzę, co bym chciała, a tutaj można znaleźć. Było właśnie bardzo dużo takich świeczek zapachowych, jak tutaj są w tym, także możecie też sobie zerknąć, fajne to jest. Przepięknie pachniały, ale szczerze mówiąc, chcieliśmy jak najszybciej po prostu stamtąd wyjść, bo wbrew pozorom było naprawdę sporo ludzi i jak wychodziliśmy, to wręcz była kolejka do tego, żeby wejść do Ikea, więc my się wstrzeliliśmy dosłownie niedużo przed tym, jak zaczęły się ustawiać kolejki. Widziałam też ten dyspenser do Mydła do rąk albo nie wiem tam do... Ogólnie to jest niby do mydła, ale tutaj można i płyn do mycia naczyń wlać i coś takiego. Ale powiem Wam szczerze, że on nie był za duży i go dlatego nie wzięłam, natomiast jest taniutki. No to trzeba mu przyznać, że jest taniutki, bo za 50 pensów, czyli za 2,50 tego się po prostu nigdzie nie kupi, więc to się opłaca na pewno. W ogóle było bardzo dużo kwiatów też, ale było też bardzo dużo osób, które te kwiaty oglądały, które tam chodziły, które je macały, więc najzwyczajniej w świecie, słuchajcie, ja po prostu już za bardzo w nich tam nie grzebałam, dlatego że szukałam tych nożyczek. O, i tak będę mogła Wam pokazać, zobaczcie, jakie one są duże, te <laughs> nożyczki są naprawdę wielkie. No ale mam nadzieję, że będą się sprawdzać. Trzeba będzie je po prostu pościągnąć, te trytytki, tak to się nazywa chyba. Napiszcie mi, jak to się nazywa, bo nie mam pewności. O, pojemniczki są takie, także widzicie, no łatwiej jest rzeczywiście, jeżeli tak się pokazuje, ale wy wtedy więcej widzicie, jak ja Wam pokazuję w drugą stronę. No i talerze. Są naprawdę bardzo duże, muszę przyznać, że są naprawdę bardzo duże, ale ja je lubię. Dobra, kochani, ja nie będę Wam już zawracać głowy. Napiszcie mi, kiedy ostatni raz byliście w ogóle w IKEA, bo ja byłam, no dobry rok temu mniej więcej. Tutaj gdzieś Wam wyjedzie też karta do ostatniego haulu z IKEA. Także zapraszam serdecznie, jeżeli ktoś ma ochotę zerknąć. A my się widzimy już niedługo w kolejnym filmiku, także przesyłam Wam buziaki, trzymajcie się ciepło i do zobaczenia niedługo.